Siema, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się gadżetami do Dacii Duster. Cześć! W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie kilka fajnych gadżetów dedykowanych do Dacii Duster. Pierwszy z nich to bardzo fajny i przemyślany uchwyt na telefon, który nie zniszczy Waszej deski. Nie będziecie musieli nic do niej przylepiać, przyklejać, trzeba stosować żadnych przyssawek, zasłaniać sobie szyby. Zobaczcie sami, jak wygląda to rozwiązanie. Zjedziemy na chwilę z drogi, żeby zamontować uchwyt na telefon i pokażę Wam, jak łatwo i szybko można go zamontować. Linki do wszystkich gadżetów, które dzisiaj obejrzycie, znajdziecie w opisie pod filmem. Uchwyt na telefon przychodzi do nas w takim zgrabnym opakowaniu. W środku znajdziemy instrukcję, taki uchwyt na telefon dedykowany tutaj w to miejsce koło nawiewów w Dusterze. Za chwilę go zamontujemy oraz dwie naklejane takie metalowe końcóweczki, które pozwolą potem do tego uchwytu przyczepić na przykład telefon. Dobra, bierzemy się za montaż. Tutaj jest jedna śrubeczka, którą trzeba odkręcić. Ten jeden element nam schodzi. Uchwyt montujemy w tym miejscu. Dokładamy ten element od spodu. Skręcamy od góry i wszystko w tym temacie. Zwróćcie uwagę na to, że do montażu tego uchwytu nie były wymagane żadne taśmy klejące. Nie uszkodziliśmy w żaden sposób deski rozdzielczej. Uchwyt jest zamontowany w ten sposób między nawiewami. Teraz wystarczy już tylko przyczepić taki element do swojego telefonu i wszystko jest gotowe. Telefon możecie sobie ustawić w dowolnej pozycji, pod dowolnym kątem. Nie zasłania on nawiewów. Jest w idealnej pozycji, nie zasłania też widoczności przez przednią szybę. O jednej rzeczy należy tutaj wspomnieć. Po montażu tego ograniczona jest funkcja obrotu nawiewu. Tak jak widzicie, ten się obraca. Montaż tego elementu uniemożliwia obrót tych nawiewów lewego i prawego w obu kierunkach. Natomiast te klapki nadal są funkcjonalne oczywiście, natomiast nie można nimi obrócić tak jak tym nawiewem.
Mimo to dla mnie rozwiązanie bardzo fajne, wygodne, w bardzo dobrym miejscu. Dla mnie ocena 4 na 5. 4 dlatego, że nie ma tego obrotu tych nawiewów. Poza tym wszystko super. A powiedzcie mi, jak często podjeżdżając na myjkę samochodową szukacie drobnych po kieszeniach lub założę się, że odkładacie je tutaj, tutaj lub pod kubkiem. Kolejny gadżet to taki bardzo fajny kubeczek na monety, który, zobaczcie, idealnie pasuje w to miejsce. Szkoda, że producent wcześniej o tym nie pomyślał, bo jest to naprawdę mega fajne rozwiązanie. Wrzucamy sobie tutaj monety, kiedy potrzeba, możemy to wyjąć i w bardzo prosty sposób to otworzyć, monety wysypać. Według mnie rozwiązanie 5 na 5. Ok, przyszedł czas na gadżet numer 3. W tym celu przesiądziemy się teraz na tylnią kanapę. Nie wiem, jak często wy jeździcie swoimi dusterami na tylnej kanapie, ale pasażerowie na pewno docenią to rozwiązanie. Zobaczcie, mam w ręku taki element, który jest usztywnieniem do pasów i powoduje on to, że te pasy są dużo wyżej niż standardowe mocowanie. I temu jest dużo łatwiejsze zapinanie pasów na tylnej kanapie. Wygląda to następująco. Za chwilę pokażę Wam, jak to jest montowane. Podniesienie tylnej kanapy nie jest zbytnio skomplikowane. Wystarczy włożyć tutaj rękę w tym miejscu, pociągnąć kanapę delikatnie do góry i kanapa podnosi się do takiej pozycji. I teraz możecie dokładnie już zobaczyć, o co chodzi. Zobaczcie, na tym pasie, który wystawał wtedy na poprzednim ujęciu, zamontowany jest właśnie ten element plastikowy, który powoduje, że pas po prostu stoi prosto w takiej pozycji, kiedy te inne są o tyle niżej. Montaż tego rozwiązania to dosłownie chwila. Moja ocena i funkcjonalność zdecydowanie 5 na 5. I ostatni już gadżet to alternatywa dla standardowego korka do gazu. Zwróćcie uwagę, że ten nasz, który dostajemy razem z Dacią, jest przykręcany i odkręcenie go zajmuje dosyć długo. Wkręcanie i odkręcanie korka może powodować ścieranie się tego gwintu, a poza tym konstrukcja tego korka jest taka, że tutaj w tym miejscu zbiera się woda i w zimie może ten korek po prostu przymarzać i uniemożliwiać tankowanie. Producenci Dacii nawet przygotowali specjalny uchwyt, żeby ten korek sobie tutaj w czasie tankowania zawiesić. Założenie tego korka trwa dosłownie sekundę, wystarczy go przyłożyć w tym miejscu i wcisnąć na miejsce. Ja zmieniam ten swój korek właśnie na to rozwiązanie. Jeśli chcielibyście któryś z tych gadżetów zamontować w swoim Dusterze, niezależnie czy to jest przed liftem, czy po lifcie, linki do aukcji znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam bardzo serdecznie, szerokości. Cześć.
34.